Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj w końcu film makijażowy, już bardzo dawno nie było i ja się stęskniłam za takimi luźnymi pogaduszkami przy makijażu, przy herbatce w moim wydaniu, także zachęcam Was do zrobienia sobie czegoś do picia, bo dzisiaj trochę nowości będziemy testować i tutaj od razu Wam zaznaczę, że głównie chciałabym przetestować kosmetyki mineralne, ponieważ dostałam niedawno od marki Amilie Mineral Cosmetics paczkę z produktami do testów i jestem bardzo ciekawa, jak one się będą sprawdzały. Możliwe, że kiedyś tak bardzo już dawno temu, parę lat wstecz, użyłam jakiegoś tam podkładu, przetestowałam sobie, ale szczerze było to tak dawno i jakoś się nie wkręciłam wtedy, e, więc no nie pamiętam. E, natomiast tutaj mamy i podkłady, i korektory, e, właśnie mineralne, róże, rozświetlacze widzę, mam mineralne bronzery i nawet cienie mineralne, także zobaczymy, jak to się sprawdzi, ale będą też produkty e, innych marek. Natomiast chciałabym właśnie tutaj się skupić na em, tych minerałach, bo jestem ich najbardziej ciekawa, także będzie też właśnie podkład mineralny. To mnie bardzo ciekawi, ponieważ już słyszałam wiele dobrego na temat tych kosmetyków. E, no i e, mam tutaj dwa rodzaje podkładów. E, mamy podkład e, jojoba czy jojoba, poprawcie mnie, bo wiem, że chyba i tak, i tak można mówić. E, I mamy też podkład kryjący. One są zamknięte w takich e, opakowaniach okrągłych. E, I mamy tutaj siedem i pół grama produktu. To są takie pełnowymiarowe, duże opakowania. Jest to odcień Cardamom e, i chyba dzisiaj użyję sobie tego podkładu kryjącego, bo jednak e, no jak już zaczynam e, z takim produktem mineralnym, czyli po prostu podkładem, który jest w pudrze, w formie sypkiego pudru, no to chciałabym uzyskać jakieś krycie, ale myślę, że tak czy siak na początek na skórę, którą mam tylko wypielęgnowaną, mam nałożoną pielęgnację już, krem, jakieś tam serum, takie moje poranne pod spodem, pod kremem i krem pod oczy. Zaczynamy oczywiście od podkładu i tutaj mam też całą gamę pędzli, również z marki Amilie. W ogóle zobaczcie, jakie są ładne, takie pastelowe trzonki mają wszystkie. Także użyję oczywiście pędzla do podkładu i tutaj mam pędzel taki top, flat top. No i tak, jeśli chodzi o produkty mineralne, to tutaj należy wysypać sobie na wieczko trochę tego podkładu. Także na razie taką ilość i zobaczymy, czy mi to wystarczy, czy będę musiała trochę dołożyć. I właśnie tego typu produktu zalecałabym nakładać na wypielęgnowaną buzię, no bo wiadomo, puder musi się do czegoś trochę jakoś tak przykleić, przyczepić. I teraz nabieram sobie tutaj pędzlem I tak o biurko może, bo tutaj mam już brudne wieczko, w ten sposób ostukam sobie, żeby trochę tego produktu dostało się do środka. No i nadmiar też lekko strzepię i nałożę ten puder, ten właściwie podkład w pudrze, podkład mineralny, na jedną stronę twarzy, żebyśmy mogli zobaczyć różnicę. Ok, pierwsze co widzę, faktycznie uzyskuję lekkie krycie i ta twarz, mimo że nie jest matowa, no to lekko tak delikatnie zmatowione to takie mocne świecenie. Ja używam kremu z filtrem oczywiście na dzień, także on nadaje taki efekt trochę, trochę świecenia, więc tutaj jest to lekko zniwelowane. No i właśnie tak głównie okrężnymi ruchami ten podkład rozprowadzam na skórze. Na razie nie przyciągam go na szyję, później też będę chciała przetestować produkt do ciała, także na razie nic tutaj nie przyciągam. Natomiast myślę, że jedna taka cienka warstwa na razie wystarczy podkładu i zobaczcie, fajnie to wygląda. Mamy wyrównany kolorek. O, delikatnie przyciemniłam, to powinno być wszystko wyraźnie widać. Tak wygląda skóra bez podkładu, a tak wygląda z podkładem. I powiem Wam, że mimo, że powiedziałam, że delikatnie mam zmatowione jakieś tam e, takie mocne świecenie, to i tak ten podkład wygląda niesamowicie naturalnie na skórze. E, i jest taki bardzo delikatny, subtelny e, blask e, jakby od środka. No pięknie wygląda ten podkład, w ogóle nie widać takiego obciążenia i nie ma efektu pudrowości. Powiem Wam, że jestem trochę zaskoczona, naprawdę tak pozytywnie, bo fajne krycie zapewnił, zapewnił ten podkład. Nawet tam, gdzie miałam takie bardziej widoczne e, jakieś przebarwienia czy ślady po wypryskach, no to pięknie je zakrył. Ten odcień jest ok, chociaż mógłby być może dla mnie minimalnie jaśniejszy, ale to już wiecie, to nie ma takiego problemu. Tak jak mówiłam, będę sobie nakładać coś też na ciało takiego lekko przyciemniającego. Natomiast przejdziemy teraz do korektora. Mam tutaj korektor oczywiście mineralny w odcieniu medium. I mam taki oto pędzelek do korektora właśnie mineralnego i w ten sam sposób nabieram. No i zobaczymy, czy mi wystarczy ten korektor. Generalnie nie powiedziałam Wam jeszcze, że kosmetyki e, właśnie te mineralne Amilie, one są wegańskie, więc myślę, że dla wielu z Was to będzie miało znaczenie. E, są e, również pozbawione talku, silikonów e, i jakichś tam parabenów, więc nie uczulają e, i nie powinny zapychać porów, także dla e, cer wrażliwych e, również powinny być jak najbardziej odpowiednie. No i taki efekt daje korektor. Rozświetlenie jest zdecydowanie widoczne e, i te cienie, powiem Wam, że też są w miarę zakryte, e, jak na moje potrzeby. Ja bym jeszcze sobie tutaj dołożyła trochę, natomiast jak na właśnie produkt mineralny, który jest taki delikatny dla skóry, no i jest w pudrze, no to powiem Wam, że naprawdę robi robotę i no spójrzcie, różnica między tym a tym okiem jest zdecydowanie widoczna.
Także tutaj mamy piękne właśnie rozświetlenie. Głównie ten korektor moim zdaniem nawet nie chodzi o takie typowe mocne krycie, e, tylko jest rozświetlający, bo on tak pięknie odbija światło. Także no powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda na skórze. Chętnie zostawiłabym ten makijaż już tak, natomiast chciałabym przetestować jeszcze puder, bo również mam puder mineralny, on się nazywa Angel Dust i jest to puder matujący. Podoba mi się efekt e, tego podkładu samego na skórze, więc ten puder nałożę sobie tylko na nos e, i tutaj pomiędzy brwi, gdzie mam lekko pootwierane pory, może trochę też tutaj na e, miejsca, gdzie powstają zmarszczki mimiczne, żeby nie pozwolić, aby cokolwiek tam się zebrało. On jest w kolorze białym, więc powinien być transparentny e, i gąbeczką, przy pomocy właśnie gąbeczki e, lekko zwilżonej nabieram taką większą ilość i wklepuję na nos. Tak, jestem ciekawa, jak właśnie połączenie pudrowego podkładu z pudrem będzie wyglądało. Ale tak czy siak nawet i w przypadku tego korektora i podkładu dają te produkty bardzo taki naturalny efekt, pomimo tego, że są pudrowe, bo ja na przykład no nie jestem fanką nakładania dużych ilości takich typowych pudrów, natomiast w związku z tym, że są to produkty mineralne, no to jak widać dają naprawdę naturalny efekt. Spójrzcie w ogóle na czoło. Ono wygląda, jakby było e, muśnięte takim, czy muśnięte, jakby był nałożony e, rozświetlający lekko podkład. I tutaj ten nos jest delikatnie zmatowiony, trochę wygładzenie widzę, natomiast też nie ma takiego efektu e, płaskiej, e, takiej płaskiej tafli, takiej typowej matowości jak po e, mocnym takim, e, wiecie, intensywnie matującym pudrze. Nadal wygląda skóra jak skóra. I teraz mały przerywnik od mineralnych produktów, ponieważ chciałabym przetestować w końcu coś, co już doszło do mnie jakiś czas temu i nie mogłam się doczekać, ale czekałam właśnie do filmu. Jest to kredka nowa marki Huda Beauty, e, kredka do brwi. Dlaczego jestem taka podekscytowana kredką do brwi? Słuchajcie, ja uwielbiam makijaż brwi e, i uwielbiam produkty w ogóle do brwi, e, a ta kredka jest mega wyjątkowa, ponieważ zobaczcie, jaka ona jest cieniutka. No nie mam cieńszej kredki. Może pokażę Wam tutaj porównanie do jakiejś innej kredki, takiej popularnej, na przykład mojej ukochanej Precisely. Zobaczcie, jaka jest różnica w grubości końcówki. No jest naprawdę bardzo duża różnica. Tutaj mamy Hudę, gdzie jest ekstremalnie e, cieniutka, e, a dzięki temu, że jest taka cienka, powinno się bardzo precyzyjnie móc wyrysować brwi i w takie włoski e, nawet w brwiach. I wybrałam odcień cztery Light Brown. Zobaczymy, czy będzie odpowiedni. No i okaże się, czy to będzie naprawdę hit, Czy niekoniecznie. Normalnie sobie wypełnię brwi, tak jak zazwyczaj to robię, czyli najpierw podkreślam tutaj dolną granicę. Łatwo oddaje się ten kolor na skórę, co znaczy, że nie jest zbyt twarda, ale też nie jest taka mocno oleista, bo wtedy też ciężej jakby nałożyć ten, ten kolor, ten produkt przełożyć jakby na skórę. I może zacznę sobie teraz tutaj od tego początku brwi, bo mam naprawdę teraz <laughs> bardzo cieniutką tą granicę. Zanim ją zatrę tutaj wypełnieniem brwi, no to może wyrysujmy sobie właśnie te włoski. No widać, że można dosłownie milimetrowej grubości włosy sobie narysować. No i teraz już tak jak zwykle wypełniam tutaj zewnętrzną część brwi i wyznaczam kształt. Pięknie się rozprowadza ta kredka po skórze, naprawdę. Dla mnie to ma duże znaczenie, bo jak nie jest taka też oleista kredka, to ona nie będzie wyrywała włosków z brwi, które są na wagę złota. Brwi wyglądają naprawdę pięknie, no zobaczcie, śliczne są, bardzo naturalnie też wyglądają, także powiem Wam, że ta kredka daje radę. Ja wiem, że może Huda nie jest jakąś najtańszą marką, w ogóle nie wiem nawet, ile ta kredka kosztuje, aż sobie zerknę. Okej, ta kredka kosztuje osiemdziesiąt dziewięć złotych, tyle że jest jej bardzo mało, przez to, że jest taka cieniutka, zero przecinek zero dwadzieścia trzy grama, a kredka na przykład z Benefitu kosztuje aż sto trzydzieści dziewięć złotych, ale mamy zero przecinek osiem, więc różnica jest duża, to już Wy sami musicie ocenić, czy warto, czy nie. Na pewno podczas używania dam Wam znać, jak ona mi się sprawdza, pewnie teraz często będę jej używała, zobaczymy, jak szybko mi się skończy, także obserwujcie mnie też na Instagramie, czy, czy tam, czy tutaj Wam dam znać. E, trzeba tylko już brwi utrwalić, więc użyję sobie mydełka z Lash Brow. Przy makijażu oka skupiłabym się na takim rozświetlonym e, oku i na delikatnej kresce, więc nie będziemy tutaj dużo cieni nakładać, natomiast mam e, sporo cieni mineralnych właśnie z Amilie e, i zaraz zobaczę, który tutaj będzie najfajniej się prezentował. Chciałabym właśnie taki naturalny, rozświetlony makijaż stworzyć. I cień, którego użyję, to będzie Memory of Summer, czyli taki piękny, lekko złocisty, złocisto-szampański, rozświetlający cień i chyba palcem go tak delikatnie tutaj wklepię w całą ruchomą powiekę. I ten cień dał mi taki efekt trochę mokrej powieki, właśnie fajnie rozświetlonej. Nie jest to jakiś taki em, bardzo mocno rzucający się w oczy em, blask, natomiast taki naturalny, idealny do codziennego makijażu, fajnie rozświetlający. No i może jeszcze na wewnętrzny kącik nałożę cień Best Friend, to jest taki już praktycznie biały, perłowy odcień, e, również błyszczący. I z Amilie mamy również pędzle do makijażu oka, także używam takiego małego, precyzyjnego pędzelka.
I nakładam ten cień na wewnętrzny kącik. Jest bardzo intensywny, więc sobie chyba go doklepię jeszcze delikatnie palcem. I tak jak mówiłam, chciałabym zrobić kreskę, natomiast nie będzie to kreska eyelinerem, ale użyję cienia Espresso, również jest to cień min- mineralny z Amilie e, i zmieszam go z Duralinem z Inglota, z płynem Duraline i w ten sposób powstanie mi eyeliner. I ten cień Espresso to jest taki właśnie fajny, ciemny, czekoladowy brązik. I przy okazji pokażę Wam, jak to zrobić. Wysypałam sobie troszeczkę cienia, dodaję kropelkę Duraline, która już mi tutaj skapnęła i wszystko sobie mieszam. Możecie to od razu sobie pomieszać jakimś pędzlem. I będę tą kreskę rysowała właśnie takim zakrzywionym pędzelkiem do eyelinera. Nie wykluczam przyklejenia sztucznych rzęs, natomiast chciałabym najpierw przetestować tusz z Benefitu, magnetyczną maskarę They're Real Magnet. No i ponoć tutaj mamy rdzeń magnetyczny w tej szczoteczce, który unosi rzęsy, więc nie będę używała w ogóle zalotki, tak jak normalnie na co dzień używam, tylko spróbujemy sobie tą szczoteczką podkręcić rzęsy i zobaczymy, czy to w ogóle działa, czy to ma sens, czy to rzeczywiście będzie jakimś zwrotnym punkciem w malowaniu rzęs. Może już nie będę potrzebowała sztucznych, zobaczymy. Także tuszuję. Moje rzęsy i tak się dosyć mocno poprawiły, bo używam odżywki już od długiego czasu. Nie będę jakoś bardzo Wam polecała, bo ta różnica nie jest aż tak spektakularna moim zdaniem, żeby jakoś mocno odżywkę polecać. Poza tym wiem, że jest wielu przeciwników odżywek do rzęs. Natomiast no, są w lepszym zdecydowanie stanie niż były. I jedna warstwa tak wygląda. Powiem Wam, że no są podkręcone te rzęsy, wygląda to ok, natomiast póki co nie ma tego spektakularnego efektu, nie ma tego efektu wow. W ogóle tutaj w zewnętrznym kąciku bardzo ciężko podnoszą się te rzęsy do góry. One zawsze tak lekko idą w dół, w ogóle rosną tutaj w dół, gdzie te rosną tak w miarę prosto, to te rosną w dół, o widzicie? Więc tutaj praktycznie wcale mi się nie podniosły, ale spróbuję sobie dołożyć drugą warstwę, mam nadzieję, że za mocno mi się rzęsy nie posklejają. No i druga warstwa dała taki oto efekt. Rzęsy są bardzo mocno pogrubione, niestety też i posklejane trochę. Próbowałam je tak delikatnie rozczesać, natomiast są widocznie mocno posklejane, więc no zależy, czy ten efekt Wam się podoba, czy nie. Wiem, że niektórzy lubią. Dla mnie no okej, wyszłabym tak, natomiast wolałabym, żeby były trochę bardziej rozczesane. Może po prostu sobie spróbuję szczoteczką je fajnie rozczesać, pomalować jeszcze dolne i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo jak na razie są trochę za mocno dla mnie posklejane. No i tego uniesienia takiego bardzo spektakularnego też no aż tak nie ma. No jest trochę podniesienie, natomiast e, nie powiedziałabym, że jest to mm, na tyle Duży, e, niesamowity efekt, żeby ta maskara była lepsza od innych moich ulubionych, e, na przykład drogeryjnych maskar, także jak dla mnie póki co szału nie ma. Oko zrobione, być może dokleję sobie tylko takie połówki rzęs, ale za chwilę jeszcze się zastanowię, niech te rzęsy sobie przeschną. E, I tak powiem Wam, że są bardzo widoczne e, i widać, że te rzęsy są mega pogrubione, jakoś tak zrobiło się też ich optycznie dużo, natomiast właśnie są dosyć mocno posklejane i chyba po prostu wolę bardziej taki naturalny efekt e, na rzęsach, jak już maluję tylko tuszem. No i przejdziemy do bronzera, różu i rozświetlacza i będą to produkty mineralne również. I tak, mamy tutaj bronzer Coconut Shell, tak się nazywa odcień, bronzer mineralny. Wydaje mi się, że to będzie odcień taki delikatnie oliwkowy. I tutaj pędzel, który z nazwy jest przeznaczony właśnie do bronzera i różu, jest taki dosyć zbity, więc mam nadzieję, że nie porobię sobie plam. Natomiast nabiorę odrobinkę, strzepię nadmiar, żeby właśnie tego efektu zbyt mocnego nie było. Bardzo ładny i naturalny efekt daje ten bronzer. To jest taki e, matowy bronzer, ma matowe wykończenie i odcień faktycznie lekko wpada w oliwkę. Teraz będę wybierała spośród trzech odcieni różu. Mamy jeden taki bardziej e, bronzero róż e, rozświetlający e, w odcieniu Bombshell. E, następny to Bing Cherry i to jest taki różo-koralowy odcień i następny Kiss Kiss, trochę bardziej taki zgaszony. I chyba do tego makijażu użyję właśnie Kiss Kiss, chociaż Bing Cherry też mnie kusi. Ok, oba i Kiss Kiss i Bing Cherry są matowe. Ja użyję tego Kiss Kiss. On jest taki lekko brzoskwiniowy, natomiast zgaszony ładnie. Tutaj nadmiar sobie odcisnęłam na dłoni, żeby ten efekt różu nie był też taki zbyt mocny od razu. I takim pędzlem mm, skośnie ściętym nakładam róż. I został mi rozświetlacz, który myślę, że fajnie podbije tutaj ten wewnętrzny kącik, bo to też jest taki szampański, bardzo jasny odcień o nazwie Champagne. I tutaj już takim wachlarzykiem nakładam. O, zobaczcie, on jest taki nawet żółtawy. Właściwie on ma taki szampański odcień, który w świetle odbija na taki lekko bardziej żółty. Ten makijaż totalnie kojarzy mi się z latem, nie wiem dlaczego, jakoś to może to oko takie tylko rozświetlone, e, skóra muśnięta bronzerem, tym różem e, i ten bardzo naturalny efekt, e, jeśli chodzi o makijaż twarzy. No przypomina mi lato, dlatego chciałabym nałożyć błyszczyk na usta i będę testowała mm, też nowości. Najpierw obrysuję sobie delikatnie usta konturówką, żeby ten kontur był wyraźniejszy e, i będzie to konturówka i błyszczyk również marki polskiej Desi Cosmetics. E, ja już używałam różnych produktów Desi, natomiast tych jeszcze nie. Mam tutaj właśnie konturówkę i taki przepiękny błyszczyk e, brzoskwiń w kolorze brzoskwiniowym ze złotymi drobinkami, który myślę, że świetnie podkreśli tutaj ten Rozświetlacz z Amilie. Konturówka jest w numerze zero trzy i to jest taki zgaszony różowy odcień. Myślę, że będzie w miarę zbliżony do koloru ust. Wow, usta wyglądają po prostu bosko. Spójrzcie, jak ten kolor cudnie wygląda, jakby tak bardzo twarzowo. Na pewno będę dalej używała tego połączenia. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że konturówka jest troszkę, em, może nie sucha, ale tak ciężko się przenosi na skórę, bo jest bardzo taka gęsta i zbita. E, oczywiście e, można nią wypełnić usta bez problemu, natomiast właśnie dosyć ciężko jest nią e, jakby wypełnić te usta, także chwilę to trwało, natomiast błyszczyk jest bardzo komfortowy e, i taki bardziej żelowy w formule. Nie ma tego efektu klejenia, także wygląda po prostu to cudnie i pięknie. E, usta podkreśliły e, makijaż twarzy i oka. Przykleiłam sobie rzęsy połóweczki tylko tutaj, żeby unieść lekko te kąciki i od razu oko wygląda na takie bardziej otwarte, mimo że właśnie tylko połóweczki są na końcu linii rzęs. I teraz, tak jak mówiłam, będę chciała sobie coś nałożyć na szyję, na dekolt, na ramiona i będzie to nowy produkt od Fenty Beauty, który nazywa się Body Sauce. E, tak, czyli taki sos do ciała, e, Body Luminizing Tint, czyli jest to mm, tint do ciała, który również rozświetla. Mam numer zero jeden Pearl Swirl e, i powiem Wam, że jak na zero jeden to wygląda na dosyć ciemny. W ogóle jakie przepiękne opakowanie. <laughs> Mega mi się podoba. I mam tutaj taki e, pędzel kabuki, e, również z Fenty, którym będę nakładała właśnie ten produkt. Tak wygląda pędzel, taki lekko zakrzywiony e, i może po prostu wycisnę sobie trochę z opakowania prosto na dekolt. Uuu, jest to dosyć płynne, zobaczcie, myślałam, że będzie bardziej gęste. O, i nadaje kolor. E, mi się bardzo łatwo zaczerwienia dekolt, więc e, po prostu po nałożeniu będziemy <laughs> musieli chwilkę odczekać e, i za chwilkę po prostu i za chwilę e, sprawdzimy, <laughs> jak wygląda, dlatego że ja nawet jak sobie dotknę lekko dekoltu, to zaraz mam czerwoną. Widzicie, przetarłam pędzlem i już jest mocno czerwony. Natomiast właśnie, kurczę, szkoda, że jest to taki um, dosyć ciemny odcień jak na zero jeden, bo podejrzewam, że dla bledszych osób może być za ciemny, chyba że chcecie właśnie sobie trochę opalić na przykład nogi. I w sumie fajnie, bo ja tutaj nie widzę drobiny. E, jest to produkt bez drobinek, także taki bardziej e, opalający i na razie wygląda na taki satynowy. Nakładam również na ramiona.
Ma delikatny y, zapach. Nie wiem, co to jest za zapach, jakby trochę taki lekko owocowy, ale y, bardzo subtelny. Także przyjemny zapach. Odczekałam chwilę z tym body sosem na ciele i powiem Wam, że wygląda bardzo ładnie. Jest to taki satynowy efekt, natomiast nie jest to typowy rozświetlacz. E, daje bardziej taki efekt, powiedzmy, kremu B B do ciała, tak bym to określiła. E, fajnie, zobaczcie, daje taki subtelny blask i wyrównuje koloryt. Natomiast no jestem trochę zawiedziona, że ten numer się upewnię, ale no tak, zero jeden jest taki ciemny, bo no spójrzcie, teraz jest trochę różnica między moim tutaj dekoltem, ramionami a twarzą. Może nie jest aż taka duża, ale no dla osób z jasną karnacją, z taką bardzo jasną karnacją raczej nie będzie odcienia, no bo chyba od zero jeden nie ma jaśniejszego, chyba że są jakieś połówki, aż sprawdzę, upewnię się. Nie, najjaśniejszy to właśnie zero jeden Pearl Swirl, także no niestety dla jasnych cer nie ma tutaj takiego fajnego, jasnego odcienia, natomiast jeśli jesteście podobnego typu urody do mnie, macie podobny odcień skóry e, lub trochę ciemniejszy, no to znajdziecie coś dla siebie, bo e, ten efekt jest bardzo ładny. Chciałam też odczekać, żeby zobaczyć, czy będzie to mocno um, takie tłuste później, bo na przykład ta Body Lava z Fenty no nie jest zbyt dobrze oceniana, ona jest fajna do zdjęć na przykład, natomiast jest na tyle tłusta, że brudzi ubrania, e, ściera się łatwo, e, natomiast tutaj um, jest taki lekki efekt klejenia nadal, ale bardzo subtelny. Myślę, że tutaj będzie się to lepiej trzymało, to w ogóle nie jest tłuste, ta formuła jest taka kremowo-żelowa, bym powiedziała, dosyć lekka, także będę sobie to też testowała jeszcze, sprawdzimy, czy brudzi ubrania, może wytrę sobie tutaj ręce i zobaczę. Tak jak się teraz pomacałam trochę, no zobaczcie, odrobinka na chusteczce jest, także no nie jest to e, całkowicie taki non-transfer, nietransferujący się e, produkt, natomiast wygląda ładnie, także zobaczymy. Myślę, że latem będzie fajny do e, podkreślenia na przykład nóg, żeby one takie miały delikatny blask i wyrównany koloryt. Aczkolwiek twierdzę, śmiem twierdzić, że w drogerii mamy tyle fajnych produktów, właśnie takich i opalających, i wyrównujących koloryt, że no nie wiem, czy bym wydawała kasę na to, yy, tak wiecie, po prostu iść i kupić, bo jest lepszy niż e, na przykład drogeryjne produkty. Wiem, że Eveline ma fajny taki właśnie brązujący produkt, em, taki makijaż do, do ciała powiedzmy. Chyba też Bielenda, z tego co pamiętam. E, natomiast no daje ładny efekt, ale myślę, że nie jest wart po prostu swojej ceny. Także to było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Największe wrażenie na mnie zrobił zdecydowanie Podkład, tak, podkład z Amilie e, kryjący, ponieważ skóra wygląda cudownie wręcz, no spójrzcie jak naturalnie, natomiast mamy uzyskane dobre krycie, może nie jest to takie stuprocentowe krycie, jednak jest średnie w kierunku wysokiego krycia, bez efektu obciążania, bez ważenia się na skórze, bo już trochę go na skórze mam i nic mi się tutaj nie zadziało e, i e, daje taki bardzo naturalny efekt. Wykończenie jest piękne, takie satynowe delikatnie, e, tutaj nawet gdzie nie ma rozświetlacza właśnie na środku czoła, widać najbardziej jak cudnie, jak cudne jest to wykończenie, także e, ogólnie bardzo fajne produkty, nie było żadnego takiego bubla dzisiaj, e, chociaż e, ten tusz, no nie jestem nim jakoś zachwycona, ale daje fajny efekt pogrubienia. Może jeśli macie swoje takie równiutkie rzęsy, bo moje po tej odżywce, no mimo że one są wydłużone, no to trochę są takie nierówne, wiecie, niektóre są w niższej fazie e, wzrostu jakby, e, więc są krótkie, e, niektóre są trochę dłuższe, oczywiście naturalnie też mamy takie fazy wzrostu, natomiast tutaj to nie jest jakby tak ustatkowane powiedzmy przy używaniu e, odżywki, więc one nie są zbyt równe, dlatego ten efekt był taki trochę roztrzepanych, posklejanych rzęs. E, Natomiast może jeśli macie równe swoje rzęsy, no to wtedy będzie fajny efekt właśnie takiego pogrubienia. Dajcie znać, jeśli go testowaliście i jak Wam się sprawdził. Moim zdaniem no nie do końca też wart e, pieniędzy, tak jak e, i ten produkt z Fenty, jak mam być szczera. Więc no tak, e, ciekawe produkty, natomiast są tańsze zamienniki, które można jakby zastosować. Może właśnie nagram niedługo film z zamiennikami tańszymi drogich e, produktów, które są e, równie dobre, jak nie lepsze czasami i dają podobny efekt. E, Także jak dla mnie największy hicior to ten podkład, e, ale generalnie te produkty mineralne bardzo fajnie się sprawdziły. E, Co tutaj jeszcze? Te, e, to duo do ust też pięknie wygląda, więc na pewno będę częściej sięgała. Dajcie znać, co na Was zrobiło największe wrażenie, co Was zaciekawiło i kciuk do góry, jeśli film się podobał. I widzimy się w następnym odcinku na moim kanale. Do zobaczenia. Pa, pa!
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree.